Okej.
No ja lód biorę, a piwopio nie wiem, łazi za mną ciągle.
Rozpoczynamy wbijać skrzynkę 750. Gramy Bullem solo. Zaczekajcie, zrobię cięcie, bo mam po angielsku i włączę sobie po polsku. Okej, już mam po polsku. Gramy. Czy tam były przepraszam sekundy?
Ła! O!
No niestety.
O!
Jesteśmy braciami.
Double kill.
I poukradał.
Ale to było piękne.
Okej. To już nieważne, czy poukradał, czy poukradał.
Ale Patryk, ja myślałam, że ty dostaniesz, że ty nie dostaniesz.
O! Miła niespodzianka.
A ten próbował mi.
Okej.
A jestem mistrzem Jestem mistrzem teraz.
Bubble. Ej, czy otworzyć
Teraz.
do 10? 1, 2, 3, 4. Okej. Idę po środku. O, zużyłem ulta.
Ja nie mogę.
Okej, mamy. Chodź tu.
Ja, ej! Patryk, ja robię Skybase'a.
To mnie już zaskoczyło chętnie.
O nie.
To ja idę. Moje zdobycie najlepszego zdobycia Power Cube'ów.
Zrespawnił się w ogóle.
Co?
No bo on chciał nam zrobić Skybase'a, ale mu nie wyszło.
Okej, też mnie zdziwiło. Plus 7 puarków.
Dobra.
I jest tu nowe.
Przyszło na mnie. Siema!
Potok czaszek. Okej, potok czaszek. Musimy grać. Chociaż. No dobrze jest, ja też mam tu
Mój! A mój Patryk będzie.
soczek.
Dobrze?
Przed chwilą ukradli. To jest mój po prostu kanał, zmieniłem sobie nick. Igor.
No nie, no ja miałem 7 HP! Być. Ale nie, to nie było zabawy wtedy. To nie było zabawy, nie. Ale i tak tylko raz mnie walnąłeś. Ja też.
Dostał one shota.
Czy wy widzieliście plus 2? Poczekajcie, zabiorę soczek.
Uuu, 8 HP! 8 HP. Tak.
Oj, 15. A teraz gramy duo.
Nie wiesz, nie wiesz mi wopio.
Oczywiście zabiorę normalnie.
No nie, mi wopio miał loła.
A, myśleliście, że Colta. Ale mam debila. Ej, przepraszam. I Onyk Frank Brawl Stars.
Ja? Ja?
Franek. Czy to jest w ogóle Polak? Czy English? No, uwielbiam. Teraz nie ma soczku! O, jak mnie strzela, to ja się leczę najlepsze.
Uuu.
I Afi, Afia, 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 K, R, I, A, Karina, Karina!
No wiem, wiem.
Matko, nie! Nie, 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 nie.
Dobra.
No, God, please, no, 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 no. Dzięki.
Jaboj!
Nie! I czwarte.
To byś się zrajdżował, nie?
Nie. <laughs>
Chodź.
Poryczę się. O.
Jakby co, to ja cię nie full autuję. To mi wopio!
A to?
Mi wopio mnie
13 tysięcy. A to? 7, 5. Nie. A to?
Ej, dobra, chodźcie, gramy z mapkę Survivorsów.
I ta ikonka zostanie odblokowana za 20 poziomie.
Tasiu. No wiem. Nie.
A ta? Za 40, za 60, za 80, za 100.
Możemy.
Nie, okej. Okej, pa. Pa Janusza. A!
Co?
Janusz zrobi cięcie, jak będzie miał skrzynkę. Okej, jestem już na poziomie skrzynki, ale oczywiście nie z alei. I otwieramy. Okej. Zaraz będzie kolejna. Uwaga, zapomniałem czegoś powiedzieć, żebyście zostawili łapkę.
O!
Nie drzyj japy! Żebyście zostawili łapkę w górę, no to by wypadła postać. A może jak otworzę oto tego boksa, no to wypadnie jakaś postać.
No nie flautem!
Teraz musimy grać razem. Okej, zabrałem Barleya, żeby nie było. No bo wiecie, no zająłem drugie miejsce, no bo miałem 6 cubów i mam HP, a Barley mógł przerzucać i wiecie, patrzę.
Takiego. Takiego, o.
No i po prostu sobie poleciała.
O, siema.
Patrzcie. No i sobie leci.
No tu takie, o, takie. Tu tutaj jest taki strajk. O, tu tak.
Ona też zginęła, po co do mnie do... No jednak Barley to nie jest za dobra postać. A może Nita.
Ja się z nim bawię.
Nita to nie próbowałem.
Nie wiem. Dostał 71.
Ja się boję tej skrzynki.
No, skopy.
Oczywiście Maxa nie mam, bo nie mam pieniędzy.
A fuck!
Chociaż mam, ale gemów nie kupię.
Padł maloła.
No bo chciałbym Megaboxa, ale mam 200 zł.
I ja wcale.
Nie wydam.
No. On zastanawiam.
Uhu, jak zostawicie łapkę w górę, nie łapka w górę.
Ale! No nie! Co? Ile ci HP zostało?
To jest to jak błęd u Wojana. A, to wypadnie łapka w górę. O matko. Nie. To. Szóste plus 2.
Uważaj, kolapsuje ci to. On ci to będzie kolapsować.
No to nie takie dobre.
Od tyłu.
Po prostu.
No, chodzi. Patrz, weź, chodzi.
A, kurde. Oczywiście Leon.
O, chodzi!
Max. Max.
<laughs> Siema! Się z nim bawię, nie?
I Piper.
No ma!
Mega Box.
Kolapsuje się!
O, i tu wszystko pokupuję co jest w sklepie.
Tak to. A ja go zabudowuję, nie?
Matko.
W grę.
Nie, tego nie kupię. Colt.
Dostał.
K, R, A, R, dobra.
Ma biało.
Jakbym miał jakieś bilety, to bym jeszcze zagrał, to ale nie mam. Bierzemy El Primo. Oczywiście. Taki... Zamknij japę, głupku!
Nie! Nie! 108 dostał w łeb.
Zamknij japę, głupku.
Łuk jest.
Okej, może to albo Penny, albo Rico, albo Rosa, albo Poco. O, ja liczę, że wypadnie to ten pan.
Nie. Powiedziałem.
I wczoraj byłam u kolegi, który jest w naszym klubie.
No wiem, ja go kopnąłem. Mam mi wopio.
I to jest on.
Dostał, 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 21.
Patrz. No to mało.
Ja też mam keba dużego.
Okej. Tu napiszmy.
Ogarniam.
Dobra.
Zuzia też dostał. On ma, dobra, malo, masz biało.
Wbijam 7. Wbijam.
Ma biało.
K, L, I, N, G, I, move. Kliknij move.
Nie, kręć dupą, kręć takie. No wyszedł mi wopio. Wyszedł. Ej, mi wopio. Czemu wyszedłeś? Miło. Czemu?
W, P, I, W, B, I, A. W, B, I, I, A, M.
Miki? Nie. Nie. A. Jak całe skończymy?
Nie,
Okej?
nie obrażaj chomika, chomik sim.
Okay? Meczy dojdzie. No. Pa.
To miał Bella w ogóle nie u mnie.
No, ale mnie w ogóle nie zaprasza teraz, nie?
Nie obrażaj chomika.
Dobra, wychodzimy.
Tylko mi 14.
No. No to wychodził, nie?
Dora, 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 dora.
A teraz mnie zaprasza.
Zabieram Jessie, którą niedawno wbiłem. Chyba dopiero wczoraj albo wczoraj, nie pamiętam.
O nie, wypada mi. A!
Zaproszę go i się spytam.
O. To dobrze zaproszenie. No i chodź. Nie.
Zaprosiłem. Nie. Wyłączam. Wygrałem.
Max? Kati. Nie, to jest B. Jak mi ona dropnie? Jest 5 drużyn. To jak ją zabijemy, no to będzie trochę mniej drużyn. To już ja załatwiłem jego trzeci. O. Okej, zostało cztery drużyny. Kati ma hasztle. Au! Co mi?
Nie.
A! Kurde, czwarte miejsce. A oczywiście powinno być 0, przepraszam. Coś się zagobało. B. B. Pianka. O, tylko mi brakuje drugiego miejsca na solówkę. Lo, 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 lo. Oczywiście Karl.
No okej.
Okej, jadę. I drugie miejsce równa się.
Ej, dobra, odciszaj Patryka.
Nawet nie pamiętam. A. Moja mama będzie zombie.
Nie.
Nie wierzę. To jest niemożliwe, że El Primo to jest zombie. Czy każda... Nie!
Stary czas nie naprawisz.
Kurde mać. Kurwa mać. Kurwa się mać się mówi. O matko, teraz pierwszego miejsca na coś.
O, ja też podpinam klawę.
W sumie pierwsze miejsce tu. To będzie unboxing.
Dawaj, włóż na klawie. Na Lazarę.
Mama otwiera skrzynkę.
Lazarę.
El Primo.
Ej, też podpinam klawę.
Ecole. Okej, szkoda, że krzaków nie dacie już.
Bo wuja mi po prostu czasami daje, nie? No mój daje.
Jaki wuja? Brawlos.
No mi wopio na pewno. Mi wopio teraz na pewno nie doleci, nie?
Carlton. Carlton.
Aż gdzie on doleci?
Pierwsze miejsce musi być.
Co?
No proszę, musi być. Nie wierzę.
Doleci, doleci. Nie.
Przecież on nie
No. Wopio, chodź, ja tu idę. Też, ja ci pomogę.
O matko. Coś czuję, że nie będzie wygranej.
Mi też.
W sumie jak się odrodzę, to może pójdzie może.
Co? No nie wiem. Leży.
Szybko uciekaj, zanim cię dopadną. Carlton. O, jeszcze.
One shot.
No to jest możliwe.
Ła! O ty! Kto mnie uratuje zanim...
Zamknij ryj! Zamknij ryja!
Fajny, nie?
Zamknij ryja!
Leczą się! Szybko leczą się!
Zamknij ryja!
Ty jesteś debilą.
Ty jesteś. Zamknij ryja.
No i wopią!
W, I, K, I, N, K.
Dobra, fulautuj! Leczą się!
Okej.
Jak ty tego nie porobisz? Dawaj! Tak, fulautuj! No!
To
Dobra, dawaj, zgłoś się do... Nie.
Zobaczymy, już to będzie rano, się nie drzyj się tak.
No właśnie mówię, żeby nie drzał ryja.
Daro, nie drżał.
Mój brat na stówę coś, no wbijamy. 700 jest. Proszę. 700 widzów, ja ci odbiorę rodzica
Czemu zepsułeś Piotrek całego tego bałwanka?
Już pozwól mi, że ci odbiorę za
Nie zepsułem.
Jak nie zepsułeś?
karę tak. Mojemu bratu.
Nieprawda.
No zobacz, już go nie idzie naprawić, zobacz, co mu zrobiłeś? Taki całe...
Po prostu mu szalik się podniósł.
No ale Piotrek, no po co to psujesz, powiedz? Łe, idź, bo... Co muszę to naprawić? Po co to psujesz? To się...
No
Kilka
Ja jeszcze raz będę musiała tu przyjść, bo się będziesz darł, tak?
mama, przepraszam.
Rozumiemy się?
No to Michał idzie spać, a nie ja. Bo ja nie jestem winny.
No dobrze, to mi...
Mama będzie otwierała skrzynkę?
Nie, kotek, ja idę spać.
Ty nie masz pecha.
To otwórz sobie, kochanie, ja jutro wejdę się położyć, bo jestem zmęczona.
Pokaż, a masz już?
Tak.
Nie.
A jaka będzie Big Box?
Ja już idę do łóżka.
Nie. Ty będziesz.
A będzie Big Box?
Megabox.
Otwarcia?
Megabox.
Nie.
Bo już mam 5000.
Nie ma. Masz tylko 700.
No bo było plus prawie było plus prawie 5000 pualów.
A masz tika?
Mam. Tylko że nim nie gram, bo on jest słaby, nawet nigdy nie będę nim grał. Ty i tak ty ten. Ty pianko jedno.
I tego nie masz jeszcze nic nie ma. Ale to też mam co tylko Piotr.
Ja. Oż ty pianko jedno.
No.
Pizdu. Summertime. Carlton. Karton. A my strych nie umie mówić karton, bo mówi Carlton. Bo on jest takim Carltonem. Okej. Co też filmik trwa? Niemożliwe. Nie, nie.
No!
Primo, Primo Punch.
A na akcję o Maxu. Maxo. No zaraz ci.
Dobra. Ja myślę, że ty też masz.
Ty tam. Nie chcę twojego picia i spier papier.
Ja też widziałem swoim wczoraj. No.
Wiki, nie, proszę.
Dawaj tak.
Dawaj ta tego bóla, bo ja mam mało power cube'ów. No dopiero ja chcę plus 2 please.
Do kogo?
Myśl, które miejsce. Eluwina.
No. Ja ma.
Okej, ale mama miał... Michał?
I co robiłeś?
Michał?
Mama ci kupiła, czy nie?
Michał, teraz ja wstawię, że mama otwiera.